Bazylika, parafia przeworska pod wezwaniem Ducha Świętego. Jest to najpiękniejsza świątynia i Bogu dzięki ocalała od prawie założenia aż do dzisiejszych współczesnych czasów. Ewenementem naszej bazyliki jest kaplica Grobu Bożego, w której się znajdujemy. Warto przyjechać i zobaczyć i pomodlić się w tej kaplicy przed pustym grobem Chrystusa, ażeby nabyć siły, mocy wewnętrznej do codziennego życia. Żeby tu pogrzebać, jak mówił niedawno Benedykt XVI w Ziemi Świętej, wszystkie troski, słabości i żeby człowiek zmartwychwstał do nowego życia. Z roku 1400 pochodzi ta przepiękna, zabytkowa chrzcielnica. Mamy tutaj znak zakonu rycerskiego Bożego Grobu Jerozolimskiego, dokładnie. Mamy tutaj symbole, mamy tutaj Matkę Najświętszą. Z tej strony mamy tutaj herb Leliwy, herb władcy Przeworska i napis oczywiście w gotyku dotyczący Chrztu Świętego. Stoimy przy ścianie, na którym był wmontowany ołtarz Matki Bożej Różańcowej. Obecnie miejsce puste i patrzymy na te ściany, które wołają o to, żeby jak najszybciej ten ołtarz tutaj powrócił na swoje miejsce. Jest w konserwacji, bo conservatio est aeterna creatio. To jest nieustanne, ciągłe stwarzanie nowego i odtwarzanie dawnego. Dlatego wszystkich chętnych pielgrzymów też zapraszamy, ażeby ten ołtarz jak najszybciej mógł powrócić na swoje miejsce. No, dlatego prosimy bardzo i władzę też o pamięć, że taki ołtarz jest w konserwacji i potrzebuje środków finansowych. Myślę, że warto przyjechać, zobaczyć i przyglądać się nawet samym murom zewnętrznym, bo układ romboidalny budowli jest dzisiaj unikatowy i tego się nie spotka. Zachęcam serdecznie do odwiedzin bazyliki.